Do tego nagrania już podchodzę tak wiele razy, już chyba z dziesięć albo więcej. Czas jednak porozmawiać o piętnaście Pro, iPhone piętnaście Pro oczywiście, którego mam już ponad trzy miesiące i kilka rzeczy trzeba będzie podsumować. Jeśli chodzi o nowości w tym modelu, to nie było niczego takiego przełomowego. Jest oczywiście dynamiczna wyspa, którą mam ukrytą na ekranie domowym, bo mam czarne tło ustawione, preferuję takie, zużywa to przy okazji mniej prądu. Jest O L E D, jak wcześniej był. Niewiele się zmieniło poza aparatami. Największe zmiany są w aparatach, no i wizualnie, czy też czuciowo jest różnica, jeśli chodzi o ramkę. Jest trochę cieńsza od poprzedniej, dzięki temu telefon jest ciut mniejszy. Szczerze, po stu dziewięciu dniach, sto dziewięć dni minęło. Dzisiaj, jak, jak to nagrywam, minęło sto dziewięć dni, odkąd przesiadłem się na ten telefon. Już nie czuję tej różnicy. Rzeczywiście, jak porównywałem bezpośrednio, to była lekka różnica i jest niewątpliwie wygodniejszy w ręce. To, że ta ramka jest też ciut bardziej zaokrąglona, na to wpływa. Świetny ekran, sto dwadzieścia herców, bateria, zaraz o tym porozmawiamy. Kolor, ja wziąłem naturalny tytan tylko i wyłącznie z jednego powodu, dlatego że moja żona wzięła biały. Ja zamówiłem wtedy dwa telefony, miały dwa przyjechać, miałem jeden z nich sobie zostawić, planowałem zostawić sobie biały, zostawiłem ten naturalny, czyli mamy, no tutaj zresztą, tutaj macie biały, to jest biały iPhone dwanaście. Uwielbiam ten telefon ze względu na jego rozmiar, dalej go posiadam. Taka jest różnica w kolorze. Biały kontra naturalny tytan. Różnica jest no, spora, jakby nie patrzeć, jest, jest naprawdę duża. Najczęściej po prostu wygląda jak, jak szczerze, jak szare aluminium. Natomiast jest no, ewidentnie lżejsze. Nie narzekam na kolor, szczerze mówiąc, jest ok, zaakceptowałem go, polubiłem się z nim, wszystko jest w porządku, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Moja żona jest zachwycona to, że ma biały, bo, bo biały piętnaście Pro ma oczywiście białe plecki, ma ten tytan właśnie jest, jest srebrny, wygląda podobnie trochę jak to matowe aluminium. Teraz tak, bardzo, bardzo lubiłem, jak wyglądały polerowane na wysoki połysk te aluminiowe, przepraszam, stalowe ramki w iPhone'ie dziesięć, dziesięć S i jedenaście Pro. Znakomicie to wyglądało. Zupełnie inny telefon. To wyglądało jak fajna taka, takiej wysokiej jakości koperta, stalowa koperta polerowana na wysoki połysk w mechanicznym, dobrym zegarku. Po prostu świetnie zrobione. Potem, jak one już, jak już miały te płaskie ramki w modelu dwanaście i późniejszych, to już nie wyglądało tak samo. To już mi się nie podobało tak bardzo. Miałem trzynaście Pro, miałem tą polerowaną na wysoki połysk. Wielu osobom się to podoba. Wielu, wiele osób to kojarzy z takim wyższym poziomem luksusu i, i, i po prostu im się to podoba. Ja za tym nie przepadam. Zdecydowanie preferuję w przypadku płaskiej ramki takiej, preferuję matową powierzchnię i taka jest też tutaj.
Są odciski palców. Na białej mojej żony jest mniej, u mnie jest trochę więcej. Nie widać ich przesadnie, chyba że się przyjrzymy pod światło. Najbardziej wokół przycisków, tutaj na, na, na tym, jak się dobrze, to zresztą jakiś brud widzę, że jest. Najbardziej wokół przycisków, no bo przyciski się często naciska i, i, i wokół nich się taki jakby taki pierścień tego tłuszczu robi, więc jest to trochę widoczne. Szczerze mówiąc, nie przeszkadza mi to zupełnie, nie jest to w żaden sposób jakoś tak specjalnie zauważalne ani irytujące, także nie mam z tego tytułu jakichś problemów. Bateria, bardzo ważny element. Skoczyliśmy tutaj na trzy nanometrowy proces, jeśli chodzi o procesor, czyli A siedemnaście Pro, S O C, przepraszam. I mamy w tej chwili baterię. Wczoraj, ile ja tu miałem? Niewiele, gdzieś tak na oko czterdzieści pięć procent. Fakt faktem, że odkąd mam te, ten telefon, moje zużycie telefonu się trochę zmieniło. Korzystam z niego inaczej, korzystam z innych aplikacji, korzystam więcej z Instagrama, za którym nie przepadam. Instagram pożera baterię. Jest u mnie na szczycie tutaj listy niestety. W tej chwili Bookplayer jest jeszcze wyżej, to jest aplikacja do audiobooków. Sporo audiobooków ostatnio słucham, więc ona jest na górze. Natomiast na dole jest zazwyczaj na pierwszym lub drugim miejscu jest Instagram. Dopóki nie korzystam z Instagrama, było wszystko pięknie i ładnie. Odkąd korzystam z Instagrama, jest gorzej. <laughs> Także jak chcecie, chcecie zyskać typu trzydzieści procent dziennie na baterii, przestańcie korzystać z Instagrama. To będzie najlepszy zysk. Threads nowy też trochę tak, no niestety pożera prąd. Jeśli chodzi o Twittera, Tweetbot był świetny. Twitter, sama aplikacja Twittera nie jest przesadnie efektywna, jeśli chodzi właśnie o zarządzanie energią. Ivory radzi sobie trochę lepiej. Najważniejsza zmiana jest oczywiście w aparacie, czyli mamy tutaj kilka trybów funkcjonowania, czyli mamy oczywiście mnożnik zero przecinek pięć, czyli to jest obiektyw ultra szerokokątny trzynaście milimetrów. Mamy dwadzieścia cztery milimetry i makro po naciśnięciu jedynki, dwadzieścia osiem milimetrów albo trzydzieści pięć milimetrów do półtora raza na głównej matrycy. Ponoć to nie pogarsza jakości do dwudziestu czterech megapikseli. Możemy też skorzystać z HEIF-Maxa, dzięki tego, że HEIF-Maxa, jak to chcecie wymawiać, dzięki temu będziemy mieli jeszcze lepszą jakość, ale nie będziemy mieli tego tak dużego pliku, jak gdybyśmy z ProRAW korzystali. Możemy też oczywiście się zdecydować na ProRAW. Tutaj mamy RAW dwanaście megapikseli albo RAW Max pełne czterdzieści osiem megapikseli. HEIF-Max też robi w wysokiej rozdzielczości, ale nie zajmuje tak dużo miejsca. Ja korzystam z HEIF-Maxa, w ogóle z RAW nie korzystam, to w przypadku tego aparatu nie ma dla mnie większego sensu. No i oczywiście mamy dwukrotny zoom. Dwukrotny zoom jest fajny, bo korzysta z matrycy głównej i tylko bierze jej wycinek. To jest bardzo fajne. No i mamy trzykrotny zoom. Przez to, że bierze wycinek ze środka, to jest to często lepsze jakościowo niż ten trzykrotny zoom. Szczerze, jak miałem trzynaście Pro, miałem jeden i trzy i brakowało mi. Brakowało mi tego dwukrotnego zoomu, przyznaję się bardzo, szczególnie, że Zrobiłem zresztą tutaj na kanale, możecie sobie obejrzeć, robiłem tą recenzję czternaście Pro i wspominałem o tym, że ten dwukrotny zoom jest fajny. Tutaj niestety tego dwukrotnego zoomu, znaczy trzynaście Pro, przepraszam, niestety nie było, czego mi brakowało. Jak się dopiero, dopiero o tym się dowiedziałem, jak, jak przyjadłem się na ten miesiąc na czternastkę. No i teraz jak jestem na piętnaście Pro, to to sobie najbardziej cenię, jeśli chodzi właśnie o aparat. To, że po pierwsze, to jest w ogóle świetne, że mogę sobie skadrować bez utraty jakości ten, niby bez utraty jakości, nie testowałem tego aż tak szczegółowo. Czyli mamy te dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć milimetrów. W praktyce to jest niby niewiele, ale między dwadzieścia cztery a trzydzieści pięć milimetrów jest spora różnica, szczególnie w, w fotografii miejskiej. No i oczywiście jest potem dwukrotny zoom. No i mamy na deser trzykrotny. Testowałem też Pro Maxa, który ma zamiast trójki ma pięciokrotny zoom, czyli tam jest sto dwadzieścia milimetrów zamiast siedemdziesięciu siedmiu. sto dwadzieścia milimetrów jest bardzo fajne, ale z kolei brakuje mi też wtedy trzykrotnego, czterokrotnego zoomu. Taki, jest taki, taki mały producent telefonów, nazywa się Samsung i on potrafi takie rzeczy robić. Tam jest to od jeden do trzydziestu razy jest stopniowane, od jeden do dziesięciu razy jest stopniowane sensownie, bo jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, potem jest chyba już nie pamiętam ile, ileś tam kroków jest do dziesiątki, potem jest trzydzieści, potem jest sto. Można sobie ręcznie ustawiać chyba między nimi. sto jest oczywiście na co dzień nieprzydatne i niepotrzebne, ale trzydziestokrotny zoom jest świetny. Wiecie to, powtarzam to z każdego roku, tu jest tylko trzykrotny zoom, tam jest używalny trzydziestokrotny, który jest tej samej jakości, powiedziałbym, Samsung u mnie wygrywa, jeśli chodzi o jakość zdjęć. No a tutaj niestety tego nie mamy. Natomiast gdybym miał Pro Maxa i ten pięciokrotny zoom, to narzekałbym na to, że nie mam niczego pośredniego, że mam jeden, jeden przecinek dwa, jeden przecinek pięć, dwa razy i potem od razu jest skok na pięć i nie mam niczego pośredniego. Oczywiście można tutaj z tego suwaka sobie korzystać tego w tej chwili, tak, tak, tak fajnie zatrzymuje się ten, ta, ta tarcza na odpowiednich tych e, takich granicznych wartościach. Natomiast brakuje mi tego, że nie mogę sobie tutaj wybrać właśnie jakiejś wartości, która by mi odpowiadała, typu na przykład między właśnie dwójką a piątką, żeby to była trójka i czwórka. Niestety tego nie ma. Akurat w moje ręce wpadł drugi iPhone piętnaście Pro, o którym wcześniej wspominałem. Zresztą moja żona korzysta z takiej koperty, którą też opisywałem na iMagu, nie robiłem wideo recenzji, ale filcowo skórzana, mięciuteńka skórka, bardzo fajna. Tu jest jeszcze miejsce na jakieś dodatkowe karty czy coś. Też londyńskiego Harbera. Opisane jest na iMagazine kropka p l, jakby co. To sobie znajdziecie kopertę, jak wpiszecie koperta na, na koperta iPhone, to wam wyszuka. No i sam telefon tak wygląda biały. On jest taki srebrnawy, on jest trochę inny. Jak to sobie zobaczycie. Pewnie być może na kamerze nie zobaczycie różnicy. On jest taki, ten jest bardziej biały, ten jest bardziej taki, taka, taka perłowa biel, jak w Toyocie jest na lakiery są takie właśnie perłowe. No, różnica w stosunku do szarego jest zdecydowana i to, to widzicie. W ramkach nie ma dużej, dużej różnicy, jest po prostu inny odcień, ale jest bardzo podobny, tylko mniej odcisków na niej widać. Jak już wspominałem, nie żałuję, że moja żona się przesiadła na tego, w sensie, że go zdecydowała się go wziąć, a mi zostawiła szarego, czy też naturalnego, tego tytanowego jest ok. No tak, wracając, miałem wrócić do baterii. Moja żona przesiadła się na piętnaście z jedenaście Pro, więc to był, dla niej to był bardzo duży skok. To były cztery generacje telefonu, to było naprawdę sporo i trzyma jej pewnie dwukrotnie lepiej niż, niż wcześniej albo, albo coś koło tego. Różnica jest kolosalna. Ja szczerze w porównaniu do trzynaście Pro, nie czternaście Pro, do trzynaście Pro, nie, duże, nie czuję dużej różnicy. Spodziewałem się, przez to, że jest proces trzech nanometrów przy S O C, spodziewałem się, że ten telefon będzie znakomity, jeśli chodzi o trzymanie na baterii. Niestety tak nie jest. Jest bardzo podobnie do trzynaście Pro i czternaście Pro. Podejrzewam, że również po prostu jest ok. Teraz jak już się siedemnaście dwa iOS pojawił, też nie ma problemów z przegrzewaniem się. Ani razu nie czułem, odkąd wyszło tam chyba nawet siedemnaście jeden z hakiem, że mi się przegrzewa w czymkolwiek. Na początku rzeczywiście jakieś tam bugi były, problemy z tym, że się nagrzewał. Ja przesadnie tego nie miałem, ale, ale wtedy też mało z Instagrama korzystałem. Teraz trochę więcej, nie, nie mam żadnych takich problem, problemów. Natomiast, no mówię, zależnie od tego, jakich aplikacji, z jakich aplikacji korzystacie, będzie albo wam trzymał trochę dłużej, albo trochę krócej, albo dużo, dużo krócej. Jak jest to właśnie coś, jak się dowiedziałem ostatnio, jak Instagram, który po prostu żre baterię jak głupi. Dzisiaj na przykład jest niewiele robiłem na nim tak naprawdę poza trochę na Instagramie byłem, trochę grzebałem w Safari, tak poza tym jakieś, jakaś drobnica, trochę audiobooka słuchałem, to mam w tej chwili tam pięćdziesiąt z hakiem, pięćdziesiąt dwa procent baterii. Spodziewałbym się, że miał około siedemdziesiąt, może gdyby nie, nie te audiobooki, to może miałem około osiemdziesiąt, gdyby nie ten Instagram. Użytkownicy Pro Maxa oczywiście będą zdecydowanie bardziej pozytywnie patrzyli na, na wskaźnik baterii, bo tam jest większa bateria, po prostu dłużej trzyma i, i będzie lepiej w, niż w przypadku tego maleńkiego sześć i sześć jednocalowego piętnaście Pro. Niestety zła wiadomość jest taka, że plotka poszła, że za rok będzie jeszcze większy. sześć przecinek trzy cala ma mieć ten rozmiar, Pro Max będzie też jeszcze większy, więc to jest zła wiadomość. Tymczasem ta ramka tutaj jest ciut cieńsza, szczerze no, bardzo szybko się do tego przyzwyczaiłem, jest to praktycznie niezauważalne dla mnie, ta ramka, ta czarna, w sensie ta, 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 ta obrzeże ekranu, nie, nie chodzi mi o ramkę tytanową.
Bardzo ładny jest ten telefon, żadnych zastrzeżeń jakichś specjalnych nie mam. Jedyne co ewentualnie eksperymentowałem i mi to nie przypadło do gustu, to był ten nowy przycisk, czyli nie mam już tego przełącznika jak w starych telefonach, w starych iPhone'ach był taki przełącznik albo cicho, albo głośno. Najczęściej ludzie przełączali na cicho i zostawało to w, w pozycji cichej, nigdy tego nie ruszali. Ja z cichym nie miałem problemu, o ile korzystam z Apple Watcha. Jak nie mam Apple Watcha, to lubię mieć włączone jednak, żeby to słyszeć coś. Tutaj zresztą bardzo ładnie pokazuję tą animację na górze, jak się włącza ten tryb. Eksperymentowałem z tym, żeby mieć tutaj różne ustawienia tego. Ten przycisk możemy sobie konfigurować na różne sposoby. Domyślnie jest Silent Mode, czyli przełączanie się właśnie między cichym a głośnym. Jest też Focus. Focus jest w sumie fajny. Włączenie Do Not Disturb za pomocą przycisku. To jest całkiem ciekawy koncept. Można też zastosować shortcuta, co też próbowałem, zaraz o tym opowiem. Kamera, nie mam potrzeby, jestem przyzwyczajony do tego, żeby po prostu tutaj naciskać na kamerę i tak otwierać, więc to jest mi obojętne. Latarka, latarka jest po drugiej stronie, nie jest to jakoś konieczne dla mnie. Voice memo nie korzystam, translate nie potrzebuję. Może gdzieś na wyjeździe, jak gdzieś w jakimś nieznajomym kraju, fajnie jest sobie tymczasowo przełączyć na translate, żeby szybko uruchomić. Magnifier niepotrzebny, shortcut jest fajny, accessibility nie korzystam, można też wyłączyć. W shortcutach można sobie poszaleć trochę. Tam, tam można robić fajne rzeczy. Nie pamiętam w tej chwili, co ja tam takiego ciekawego robiłem. Custom Focus chyba to było to, czym eksperymentowałem. Tak, to było, to było fajne. Jeżeli jest na przykład, ja tutaj miałem ustawione, że jeżeli jest między godziną ósmą a dwudziestą drugą, między ósmą rano a dwudziestą drugą wieczorem, oczywiście, i to, to, to wtedy włączało mi tryb Do Not Disturb, a inaczej Sleep. Sleep i tak mi się automatycznie uruchamia o dwudziestej drugiej, więc to w innym przypadku jest bez sensu zupełnie, no ale, ale tak sobie to zrobiłem. I to powodowało, że jeżeli wybierałem ten shortcut i to był Custom Focus tutaj, to on się zachowywał w ten sposób, że teraz jak nacisnę i przytrzymam, to mi się włączał Do Not Disturb, a w momencie, w którym jakby było po dwudziestej drugiej, no to włączyłby się tryb Sleep, co jest mi trochę zbędne, dlatego nigdy z tego nie korzystałem, szczerze mówiąc, korzystam po prostu z Silenta. Jest fajny sposób też czasami, że jak telefon leży ekranem do dołu albo jest w kieszeni, czyli do góry nogami, to wtedy działa jak Silent, a w innym przypadku działa na przykład jako przycisk do, do otworzenia kamery. Można sobie też taki shortcut stworzyć po prostu i to będzie no, działało prawidłowo. Bardzo głośne są głośniki. W sensie Gra ze wszystkiego tutaj. Do muzyki znakomite, żeby odtwarzać muzykę tylko i wyłącznie bez słuchawek czy bez jakiegoś zewnętrznego głośnika jest strasznie głośne. Na pięćdziesięciu procentach to, to zazwyczaj mam ustawione. No oczywiście wyspa ma tutaj tę dodatkową funkcjonalność, że można sobie przytrzymać, żeby otworzyć ten taki, taki dynamiczny wyspowy widget, albo można przy-, dotknąć, żeby przejść. Ciekawostka, jak, jak, jak taki pro tip. Jak chcecie schować, tam coś wam się wyświetla, albo to ukryć. Jak teraz zwrócicie uwagę, tu sobie muzyka gra, wszystko fajnie, ładnie. Jeżeli ja nie chcę, żeby mi się tu wyświetlało, na przykład mam w mojej aplikacji do kupowania biletów na komunikację miejską, one często mi się tutaj wyświetlają, tam przez bilet ma ważność siedemdziesiąt pięć minut, więc nawet jak już wysiądę z tego autobusu, czy tramwaju, czy metra, to i tak mi się tutaj wyświetla, więc wtedy można tylko sobie po prostu przesunąć i to zniknie. Wtedy to też nie działa, czyli trzeba ponownie przesunąć i dopiero wtedy można z tego korzystać. Taka ciekawostka, być może o tym nie wiedzieliście. W zasadzie ostatnim tematem, o jakim musimy porozmawiać, to jeszcze kilka pozostałych trybów aparatu. Portret jest dobry, ale nie tak dobry jak niektóre inne marki. Wideo świetne. Tutaj, tutaj naprawdę mają genialnie rozwiązany temat. Bardzo dobre wideo robi ten aparat. Możemy oczywiście sobie przełączać tutaj jak chcemy, czy mamy H D, czy cztery K. Tu możemy sobie również kliknąć, mamy do sześćdziesięciu klatek na sekundę. I najważniejsza rzecz absolutnie to jest możliwość robienia ProResu. ProRes jest genialny. Teraz tak, do ProResu, jeżeli chcemy nagrywać coś w ProResie, mamy ograniczony czas i warto mieć trochę większą pojemność, bo ProRes trochę miejsca zajmuje. Mamy cztery K sześćdziesiąt chyba ProRes możliwy, ale w przypadku kiedy korzystamy z zewnętrznego narzędzia do nagrywania. Więc możemy podłączyć sobie, tutaj mam akurat tę siódemkę Samsunga, Shielda. Możemy sobie podłączyć zewnętrzny. Jeszcze na moment wrócę do ustawień, bo wcześniej chciałem o tym wspomnieć, nie wspomniałem. Tutaj w przypadku zdjęć warto sobie zdefiniować domyślne zdjęcie dwadzieścia cztery megapiksele, to jest z głównego aparatu oczywiście. Możemy tutaj właśnie ten włączyć suwak Pro RAW and Resolution Control, dzięki czemu mamy te dodatkowe informacje w aparacie na górze, co jest bardzo przydatne. No i default, czy chcemy z HEIF korzystać, czy z Pro RAW, czy z Pro RAW Maxa. Różnica jest taka, że HEIF czterdzieści osiem megapikseli, HEIF czy H E I F zajmuje pięć megabajtów, a Pro RAW czterdzieści osiem megapikseli zajmuje siedemdziesiąt pięć megabajtów. Niektórzy z Shortcuta korzystali, robili Pro RAW, konwertowali na H E I F-a, H E I F-a. H E I F lepiej brzmi, bo H E I F brzmi gorzej. W każdym razie na tej wysokiej jakości format ja po prostu korzystam z tego. Pro RAW używam tylko i wyłącznie wtedy, kiedy chcę mieć kontrolę nad balansem bieli. W innej sytuacji nie jest mi to potrzebne. Macie też możliwość nagrywania spatial video, jeżeli planujecie lub macie Apple Vision Pro. No i o to, o, tu jest najważniejsze, ProRes i tu jak chcemy nagrywać, w H D R-ze, w S D R-ze czy w logu. Log jest świetny, bo wtedy możemy sobie przejść właśnie do kamery, jak wcześniej pokazywałem. Tutaj możemy się przełączyć na ProRes, w logu będziemy nagrywali, on będzie w trzydziestu, dwudziestu pięciu albo sześćdziesięciu klatkach na sekundę, maksymalnie dwieście osiemdziesiąt dziewięć minut mogę sobie nagrać na to. Gdy tego nie ma, to chyba są cztery, na, na, to jest dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, model cztery minuty, mam tam inne rzeczy oczywiście. No i bardzo sensownie jest rozwiązany tryb Cinematic. To jest w tej chwili bardzo fajne. Działa dużo, dużo, dużo lepiej niż wcześniej. Tutaj w ogóle podpowiem Wam, jeśli chodzi o tryb portretowy, to jest taki przycisk F. Jeżeli w zwykłe zdjęcie zrobicie jakiemuś człowiekowi albo zwierzęciu, to potem jak wejdziecie sobie do zdjęć, to prawdopodobnie gdzieś na zdjęciu, jak będzie to zdjęcie, które jest portretowe, pojawi Wam się tutaj właśnie informacja, to jest portretowe. Tryb portret można wyłączyć oczywiście. I tutaj klikając w tym momencie, edytując zdjęcie, możecie sobie włączyć potem, po fakcie, po zrobieniu zwykłego zdjęcia, jeżeli to będzie człowieka, jeżeli to będzie zwierzęcia, lub jakaś inna sytuacja, gdzie przypadkiem telefon wykryje, że może rzeczywiście robić zdjęcie portretowe, on zapisze te informacje o głębi, tu jest też portret, zapisze te informacje o głębi ostrości, tutaj widzicie, tam jest rozmyte to tło i będziecie mogli sobie stworzyć portret w tym momencie, także to jest bardzo fajne. Na koniec oczywiście U S B C. Przyznam się, że przydaje mi się to absolutnie tylko i wyłącznie do jednej rzeczy. Do tego, do nagrywania wideo bezpośrednio na dysk U S B. W innej sytuacji jest mi to naprawdę obojętne. Musiałem powymieniać kable oczywiście i to nie było przyjemne, ładowarki przy okazji i tak dalej, całkowicie wszystko pozmieniać. Dużo pieniędzy to kosztowało, ale mam nadzieję, że to będzie jednorazowa akcja. Teraz no ewidentnie wygodniej, kabel U S B C praktycznie każdy ma. Większość ludzi w Europie ma Androidy, więc zawsze gdzieś kabel znajdziecie u kogoś, żeby się podładować. Polecam kable wyższej jakości w przypadku U S B. Uważajcie. Nawet po pierwsze są kable i kable. Tak, pierwsza rzecz. To jest kabel U S B C, który przenosi dane. On ma bardzo szybki transfer danych na tym kablu. Ten kabel, który dostajemy w komplecie z telefonem, to jest kabel do ładowania. On jest niskiej przepustowości. Nie ma sensu. czterysta osiemdziesiąt megabitów na sekundę nie jest przesadnie to dobry pomysł, żeby na tym duże ilości danych transferować. W przypadku ładowania jest to w zupełności wystarczające. No i naprawdę mało kto potrzebuje kabel szybki, a zazwyczaj jak potrzebujecie do, do czegoś szybki kabel, to albo wiecie, że potrzebujecie taki kabel, sobie odpowiednio kupicie, albo macie od razu w komplecie razem z urządzeniem, które takiego kabla wymaga. W tym wypadku tutaj jest ten S S D T siedem, jak wspominałem, który taki kabel ma po prostu na wyposażeniu. Także to jest jedyne w zasadzie zastosowanie, gdzie mi to przypadło do gustu. Natomiast U S B C, iPhone domyślnie wspiera pełny standard U S B C, czyli możecie podłączyć go przez kabel na przykład U S B C do H D M I, do telewizora i będzie mirrorowany obraz. Normalnie jak go otworzycie, to będziecie na telewizorze widzieli dokładnie to samo, co widzicie tutaj na ekranie, ale jeżeli otworzycie na przykład zdjęcia, to będzie, będzie można wyświetlać zdjęcia na pełnym ekranie i, I, i wideo i tak dalej, więc to będzie, to jest to akurat przydatne dosyć. Poza tym można nawet podłączyć tutaj dongle ethernetowy, możecie mieć Ethernet w telefonie, albo możecie połączyć ten telefon z drugim telefonem i wzajemnie się ładować, ale w awaryjnej sytuacji możecie z tego teoretycznie naładować sobie na przykład AirPodsy. Strasznie lubię te białe, powiem wam. Białe mi się najbardziej podobają jednak. No nic. To było na tyle. Biały, biały tytan tu jeszcze może wam pokażę, żebyście sobie zobaczyli, jak ten biały tytan wygląda. Jest po prostu srebrny, no, wygląda jak, jak aluminium. Bardzo, bardzo fajny. Też odciski palców trochę zbiera, nie tak bardzo jak ten naturalny czy, czy ten ciemny tytan. Bardzo go w każdym razie, no mój ulubiony kolor. Więc tyle. Taki jest status update, jeśli chodzi o, o mojego iPhone'a. Niewiele, że tak powiem, nowego. Myślę, że czternastki na pewno nie warto wymieniać na niego, chyba że wam z jakiegoś powodu bardzo zależy na aparacie i na funkcjach wideo, na przykład na S-Logu. To jest chyba jedyny powód, żeby go wymieniać. Trzynastki też bym chyba nie wymieniał ponownie, chyba że wam zależy na aparacie. Dwunastkę już bym wymieniał. Dwunastka jest, to był, to był nieudany model moim zdaniem, bardzo nieudany, szczególnie jeśli chodzi o czas pracy na baterii, na parę innych kwestii też było słabych w nim. Moja żona przesiadła się z jedenastki Pro i dla niej to jest przepaść w tej chwili. Ten przeskok na ten model to, to, to była przepaść, także no mówię, każdy będzie miał inne doświadczenia, inne potrzeby i inne możliwości, także nie namawiam, ale od dwunastki w dół to już bym poważnie rozważał, no chyba że chcecie poczekać do przyszłego roku. Tak poza tym nic się z nim nie dzieje, wszystko działa, nie popsuł się jeszcze, nie połamał się, ja go noszę bez obudowy, moja żona nosi go w kopercie, też nie przepada za obudową. Mam podróżną obudowę, bo się ktoś na pewno zapyta. Mam do niego podróżną obudowę silikonową i tą przezroczystą, dwie, bo zostały mi z testów, więc mam te dwie obudowy i po prostu jak gdzieś lecę, najczęściej to jest, jak jest, to jest podróż samolotem, ewentualnie jakoś samochodem, taka nietypowa, no to wtedy telefon ląduje właśnie w obudowie, kiedy wiem, że gdzieś tam będzie się poniewierał po samochodzie czy w jakichś innych miejscach. Jak jest w kieszeni, to nie noszę obudowy, noszę gołego i się tym przesadnie nie przejmuję. Jak macie jakieś pytania, oczywiście zapraszam do komentarzy. Dziękuję bardzo za jakieś suby, za łapki w górę, łapki w dół, cokolwiek tam chcecie, dzwoneczki i tak dalej. Wiecie, jak to działa. Dziękuję bardzo, do usłyszenia. See you.